Przyszła pora, żeby wybrać TBR na maj. I co my tu mamy? Niefikcjonalne bingo. Na ten miesiąc temat to Za górami, za lasami. Książka o kraju spoza Europy. I wybiorę sobie tutaj książkę, wezmę sobie książkę Światu nie mamy czego zazdrościć, Barbara Demick. Skoro to jest taki dobry reportaż, wielokrotnie mi polecany, mam dużą ochotę, żeby go przeczytać. Zwyczajne losy mieszkańców Korei Północnej. Myślę, że czegoś się dowiem i też, że będzie to dla mnie dobra, fascynująca lektura. Na to liczę, takie są moje nadzieje, takie są moje oczekiwania. Dalej Bookmenkowe bingo i temat na maj to kierunki świata w tym miesiącu. I bardzo mnie kusi Na południe od Brazos, ale to jest cegła, ale to jest ogromna książka i ja nie wiem, czy ja będę miała tyle czasu w maju, żeby ją po prostu, żeby tak przysiąść i żeby ją czytać. Z tego względu, że wiadomo, jest ciepło, jest dużo pracy na zewnątrz, dużo różnych aktywności można robić na polu i po prostu przy tej książce trzeba siedzieć i ją czytać po prostu na fotelu w domu. Nie wiem, czy będę miała na to czas, kusi mnie, ale zobaczę, jeżeli będę miała czas, jeżeli będę miała chęć, jeżeli tak się to poskłada, to może to, a jeżeli nie, to tą książkę. Wschód słońca w dniu dożynek Suzanne Collins, to jest dodatek do, czy tam, jak to się mówi, prequel do Igrzysk Śmierci. Ja czytałam wszystkie książki w tym uniwersum, więc to jak najbardziej chcę też sobie przeczytać. Wschód słońca w dniu dożynek, semantycznie to oczywiście znaczy coś innego, to nie odnosi się do kierunków świata, tylko prawdopodobnie do por dnia, ale wschód to wschód, nie będę narzekać, nie będę grymasić, nie będę się doszukiwać. Wschód to wschód i sobie tę książkę właśnie do tego kafelka zaliczę oczywiście, jeżeli ją przeczytam. I co dalej? Na Książkowiskowy Klub Fantastyki została wybrana książka Włócznia rozcina wodę Simon Jimenez i to jest książka, o której słyszałam właśnie dużo dobrego, że jest to książka taka nietuzinkowa, jakaś taka historia, którą też trudno do czegoś porównać. Powiew świeżości też, powiew świeżości, więc w sumie brzmi to bardzo intrygująco, bardzo ciekawie. No i chcę jak najbardziej siąść do niej i ją przeczytać. Widzę, że tutaj tak, druk na stronie, białe kartki, no to to mały minus. Druk na stronie jest dosyć drobny i ona ma stron prawie 500, więc mimo tego, że wygląda tak no nie bardzo objętościowa, to myślę, że trochę czasu zajmie jej czytanie, zwłaszcza jeżeli okaże się, że jest lekko, może być bardziej wymagająca pod względem jakiejś formy, historii. No zobaczymy. Jestem jej tak jak najbardziej też ciekawa. I co? Czytamy sobie dalej reportaże w akcji Czytam Szeroko. Kwiecień, maj, czerwiec, więc maj w krasie jak najbardziej można reportaże dalej czytać. Ja czytam je oczywiście, ale dalej przerzucam sobie na TBR sprawę Wagera. W końcu mam nadzieję, że już w maju ją przeczytam. Bardzo dalej chcę przeczytać tę książkę, bo oczywiście jeżeli bym jej nie chciała przeczytać, to by ona wyleciała. To by ona wyleciała na jakieś dłuższe Na jakieś dalsze, dłuższe oczekiwanie, ale dalej, dalej chcę i mam nadzieję, że już ją w maju przeczytam i po prostu nie będę ją tak z TBR-u na TBR przerzucać. No i co? Dalej z akcji chyba tyle. Zdaje mi się, że tyle sobie wybrałam książek do akcji. I teraz losowanie. Mam inny słoik. Słoik jest przerobiony z tego względu, że oglądałam ostatnio, w sumie bardzo dawno nie oglądałam żadnego filmu na kanale Zaksiążkowane, ale YouTube mi podpowiedział film właśnie z tym TBR słoik, jak tam Zuza to robiła, losowała, czytała i bardzo mi się spodobał po prostu ten jej słoik, jak kolorowo, ładnie wygląda. Ja mam oczywiście trochę mniejszy, ale stwierdziłam, że sobie też taki zrobię na kolorowych karteczkach, bo dlaczego nie, bo kto mi zabroni. I no fajny jest, po prostu mi się podoba i tak będzie się chyba fajnie też losowało. Więc przejdziemy do losowania. Tutaj jeszcze zasadę może powiem, że ogólnie do innych książek tego nie stosuję, do wybieranych do TBR-u, ale do słoika musi być taka zasada, że ja losuję dwie książki i muszę je przeczytać w ciągu miesiąca. Jeżeli nie przeczytam, to oddaję do biblioteki. Po prostu muszę się pozbyć tej książki właśnie w ten sposób, że oddam do biblioteki jako dar. Więc jak na razie od stycznia to robię. Przeczytałam jak na razie wszystkie książki, więc na razie świetna passa. Losujmy. Losujmy, losujmy. Ciekawe, co się wylosuje. Ja sobie wybierałam kolory gatunkowo plus minus tam oczywiście, ale teraz już nie pamiętam, co jest co. W każdym razie wylosowała się pomarańczowa karteczka. Jest to Kajś, opowieść o Górnym Śląsku Zbigniew Rokita. To jest ta książka z wydawnictwa Czarnego, z tej serii Sulima. Bardzo dobrze, że ona się wylosowała, bo miałam ją już w TBR-ze rocznym na ubiegły rok. Nie przeczytałam jej. Teraz też jest, to jest reportaż, więc jak najbardziej się nada, doczytam szeroko. Bardzo dobrze, będzie motywacja dla mnie, żeby w końcu po nią sięgnąć, no bo chciałam ją przeczytać już od dawna, więc to jest właśnie pierwszy los i drugą książkę, drugą tutaj karteczkę wylosujemy, bo to oczywiście wszystko ma służyć temu, żebym ja jak najbardziej wyczytywała książki z moich półek, które mam nieprzeczytane. Wylosowała się teraz tak, niebieska karteczka, Niewidzialny człowiek. Niewidzialny człowiek, wyostrzy się to, czy nie wyostrzy się? Dobra, chyba tu coś widać, mam chyba tą opcję wyłączoną teraz, żeby się zoomowało, jak coś pokazuje. W każdym razie nie podmieniałam losu. Zabrałam z regału Niewidzialny człowiek H.G. Wells, mam to wydanie z Vespera. Tutaj właśnie oni no, ładnie wydają książki, po prostu je się dobrze czyta. Oczywiście jak nie są takimi knigami, że od nich ręce odpadają jak na południe od Brazos albo Terror. W środku jest dużo ilustracji. No, będzie się, myślę, że to będzie klimatyczna lektura. Zobaczmy, ile tu jest stron, ale tu będzie, to jest taki gruby papier, 243 strony. I mimo tego, że ta książka wydaje się większa niż ta, Albo są, że są bardzo zbliżone. Tu jest prawie 500, tu jest niecałe 300. No, inny rodzaj papieru użyty, ale zamierzam, oczywiście, że zamierzam ją przeczytać, bo chcę po prostu, żeby została na mojej półce, ale jestem też bardzo, bardzo pozytywnie nastawiona do tego, bo czytałam książki Wellsa i najbardziej podobała mi się Wojna Światów, ale inne, które czytałam, też były ciekawe, też były interesujące. To jest taka no, klasyka, myślę, że będzie mi się po prostu to dobrze czytało. Zapomniałam, jaki tu jest człowiek, jaki tu jest koncept, coś z niewidzialnym człowiekiem, oczywiście, jak wskazuje na to tytuł, ale nie pamiętam już dokładnie, o co chodziło z tym konceptem. W wyniku eksperymentu Griffin staje się niewidzialny. Chcąc ukryć swój stan, szalony naukowiec owija się bandażem, lecz wywołuje tym niepokój mieszkańców wioski, do której przybywa, aby pracować nad odwróceniem procesu. Pragnie być normalnym człowiekiem, a zarazem wykorzystać swój wynalazek, aby zdobyć fortunę. Niestety kolejne próby nic nie dają, a sfrustrowany Griffin zaczyna terroryzować mieszkańców. Ufiu, fiu, no to proszę bardzo. Szalony naukowiec, eksperyment, który poszedł źle, nieodwracalne skutki. Może to być bardzo ciekawe. I czy to nie jest to tak, że prototyp tej postaci to został użyty w tych komiksach, tylko ja nie wiem, czy to był Marvel, czy to był DC. Nie znam się dobrze na tych komiksach, ale była tam taka postać w tym filmie też takim. Oczywiście jestem teraz w tym momencie bardzo konkretna i specyficzna. Był taki film, jak on się nazywał? Strażnicy? Watchmen? I tam była taka postać, tak? Czy mi się to myli? Nie wiem. W każdym razie bardzo dobre się wylosowały książki. Ułożymy je teraz w mały stosik i tak się prezentuje. Tak się prezentuje TBR na maj, więc patrząc na ten stos, no to pozostaje mi życzyć sobie tylko powodzenia, z tym, że właśnie na południe od Brazos, no to jest to jednak opcjonalne. I co? Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i widzimy się następnym razem. Cześć!